Już nagrywasz? A dobrze wygląda?
Pięknie.
Oh, you touch my tra-la-la.
Siemanko, z tej strony Adi, witam na swoim kanale. Dzisiaj będzie troszeczkę krócej niż ostatnio, czterdzieści trzy minuty, treściwiej. Pokażę Wam technikę wykonywania długich podań, bo zauważyłem, że w niektórych tutorialach poradnika właśnie do długich podań ludzie popełniają błąd i tak jakby sami do końca nie wiedzą, jak te długie podania należy wykonywać. To się nazywa bodajże ping w języku angielskim. Podam tutaj trochę przykładów właśnie takich podań. Mniej więcej jak powinna wyglądać technika, żeby ta piłka leciała. To, to jest też często, często stosowane właśnie w piątkach bramkarskich. Bramkarze używają tej techniki. E, także zaczynamy.
Wizard, what do you see as you twist the tiles beneath our feet? What do you see?
Okej, co do błędnej techniki, o której wspominałem wcześniej, e, niektórzy wykonują właśnie takie długie podania w taki sposób, w jaki oddają podkręcone strzały. W ten sposób wy-, wykonywał właśnie rzuty wolne, czy też dłuższe podania David Beckham.
A Beckham. Ha metido el ritmo un poquito más lento el Real Madrid, bastante más lento. Puede llegar Ronaldo. El tercero, el tercero, el tercero.
Ale umówmy się, nie każdy ma takie umiejętności jak David za czasów swojej świetności. Także pokażę jeszcze mniej więcej, o co chodzi, o co mi chodziło z tymi błędnymi, błędnym wykonywaniem długich podań. Bo tutaj oczywiście w ten sposób też można podać, zależy od sytuacji boiskowej, tylko trzeba sobie zwrócić uwagę na to, że kiedy wykonujemy właśnie takie typowe podkręcone podanie, mamy troszkę mniej sił, czy tak jakby mamy mniejsze możliwości do dłuższego podania. I trzeba na pewno włożyć sporo więcej sił. Ona już nie leci tak fajnie i muszę się skupić na tym, żeby włożyć więcej sił. Ona po prostu w pewnym momencie opada i nie mamy takich możliwości długiego posłania piłki w momencie, kiedy właśnie przesuwamy stopą po podłożu.
What do you see? Wizard, what do you see as you twist the tiles beneath our
Oczywiście ta technika tyczy się tylko długich podań, kiedy chcemy wykonać dłuższy przerzut. Jeżeli chodzi o krótsze podania dokręcone, tak jak na przykład rzuty rożne, możemy stosować tradycyjną podkrętkę. Ale strzelił z przewroty, ty widziałeś?
Podsumowując, jeżeli wykonujemy długie podania, jak, jakie są mniej więcej różnice? Jeżeli wykonujemy długie podania, wtedy odchylamy się troszeczkę bardziej, nasz, nasze pochylenie ciała jest większe, czyli to wygląda mniej więcej, mniej więcej tak. Jeżeli no ciężko, ciężko w miejscu, trochę, trochę bardziej jesteśmy odchyleni i uderzamy piłkę mniej więcej tą częścią stopy. E, trochę jak knuckleball, tylko że wtedy nie, nie prostujemy palców, tylko są cały czas podniesione. A, a w przypadku tradycyjnych podkręconych podań nie jesteśmy tak bardzo pochyleni. No i oczywiście piłkę, piłkę przeciągamy po, po stopie. No i myślę, że to by było na tyle. Trzymajcie się do kolejnego odcinka. E, na razie. Poprzeczka, nagrywasz?
Mhm.
To pa.
Dobrze.
Ajajaj.
Ale prawie był.